Witam, z tej strony Spocony Danio, a to kolejny odcinek na moim kanale. Ten odcinek będzie o tym, jak us-, no jak po prostu, y, operować O B S-em. Jak widzicie, właśnie nagrywam z O B S-a, więc też wszystkiego... O, mm, chwilę, y, teraz. Jak, jak widzicie, nagrywam z O B S-a. Co do mojej myszki nie widać. No ale, y, tak czy tak będziecie to widzieć. No i tak, zakładam, że już pobraliście sobie O B S-a. Wchodzimy sobie, wpisujemy tu sobie, sobie O B S i tutaj mamy to Open Browser, to w-, tu wchodzimy i dla Windowsa. Ja tylko nie będę pobierał, e, no bo jednak jestem, no już mam go. No tutaj wchodzicie, no i tam instalujecie tam, zgadzacie się na wszystko. No i pojawia wam się tutaj gdzieś tam taka ikonka. E, no i wtedy wchodzicie w tę ikonkę i wyświetla wam się O B S, e, czarny obraz taki jak ten właśnie. E, no i, e, no i musicie sobie ustawić. Ja tutaj sobie tam kolejną scenę. E, do odcinka. I teraz wy nic nie widzicie. No właśnie. No ale tak. E, wchodzimy sobie tutaj w, e, w plusik i tutaj sobie dajemy na przykład przechwytywanie okna. I tutaj sobie dajemy przechwytywanie okna i tutaj sobie wybieramy te wszystkie tam rzeczy. Ja sobie to usunę. No ale najbardziej nas interesuje przechwytywanie ekranu. Można też gry, e, ale mi to jakoś nie chciało działać, tak szczerze mówiąc. Nie wiem dlaczego. Mm. Znaczy, m-, możliwe dlatego, że się za dużo z tym nie bawiłem. No ale jednak działa. E, no i tak. Tutaj sobie oczywiście dajemy tak jak ja tu mam. E, takie coś, co sobie dajemy na... Tutaj jak mam s-, i tutaj gdzie są sceny właśnie. Tutaj gdzie jest do odcinka Z to, to tutaj mam scenę dwa. Jak się przełączać na klawiaturze? Jak widzicie, mam teraz, y, na podglądzie możecie zobaczyć. O, teraz nie mam, teraz mam, że jest taki niebieski wokół i sobie zmieniam. Scena dwa, scena jeden. I jak to zrobić? Mhm, to tak, wchodzimy sobie tutaj w ustawienia, skróty klawiszowe i mamy rozpocznij nagrywanie, zatrzymaj nagrywanie.
E, no, no to jest moim zdaniem potrzebne, niepotrzebne, no. Chcecie coś nagrywać, jakąś grę czy coś, no to to jest moim zdaniem podstawa. O, i tutaj mamy scenę. Czyli to, co ja mam scenę dziewięć i na scenę dwa osiem. I tutaj jak sobie wezmę siedem na przykład i wezmę zastosuj OK, to teraz siedem, wy tego nie widzicie, ale zaufajcie mi na słowo, że mi się przełączyło na tą scenę do odcinka. O, chyba nawet widać. Tak, widać takie załamanie. Eee, no i tak, tylko że ja sobie to wezmę odznaczę, bo ja nie będę miał tej siódmej. No i tutaj bierzemy sobie przełącz na scenę. <clears throat> Ja tu mam pokaż pulpit i ukryj pulpit. E, czyli o to chodzi, że jak naciskam czwórkę, to że właśnie pojawia się tak jak widzicie czarny obraz, a piątkę, że jest taki. To jest dla, dla tych osób, którzy nie, nie zrobiliby sobie tego, czyli zaraz wracam. E, chociaż ja sobie tego zrobiłem, no ale e, mo-, może nie każdy to chce. E, przepraszam. Mm, bo oglądałem sobie film na YouTubie i ten film oczywiście powstał, bo mój kolega chciał poradnik, no to oczywiście pozdrawiam Krzyśka. E, no i tak, tryb studia, no to macie tutaj podgląd i to, co tak jakby program widzi. Mm, no tutaj to już, no to, no, to tryb studia to nie jest wam potrzebny do niczego. E, no i tak, no co tu mamy jeszcze? Stream. Mm, tutaj jest YouTube, YouTube Gaming sobie ustawiłem i klucz strumienia. Wchodzimy sobie w YouTube'a. Eee, tutaj twój kanał i powinien być... E, nie. Znaczy, no ale tu powinno być chyba, że... No właśnie, pobierz klucz. I tutaj wam wyjdzie do tutaj i po prostu macie tutaj klucz strumienia. I tutaj bierzecie kopiuj, no i wklejacie sobie tutaj do O B S-a. I automatycznie jak już wystartujecie streama, no to będziecie mieli, tak? Tutaj można sobie opóźnienie dać, ja mam normalne opóźnienie, żeby po prostu internetu mi nie zabierało. Tutaj tam jakieś styki, stan transmisji. Mhm. No i tutaj kamera internetowa, zarządzanie jakieś tam. My live, co to jest dziesiątego września. A nie wiem nawet co to jest. No i ogólnie tak to wygląda.
No i tutaj macie <clears throat> to, to tu gdzie się ustawienia biorą, chociaż chwila, może mi się uda teraz przestawić, żeby było widać myszkę, chociaż nie wiem. Opóźnienie sieci, siła obrazu główne, wejście, pokaż. Mm. Układ pionowy. <clears throat> Patrzę, może mi się uda. Zapisz, ukryj kursor. Dobra, nie widzę tego aktualnie. A... Dobra, nie wiem, gdzie to może być. No ale tutaj, gdzie macie mikrofon, wejście liniowe. O, o, tutaj. Tutaj, gdzie macie mikrofon, wejście liniowe. Tutaj, gdzie on, no, tu, no tutaj, gdzie ten pasek skacze. To tu jest mikrofon. Teraz ja sobie go wyciszę. I teraz mnie nie było w ogóle słychać. I to odpowiada za dźwięk właśnie waszego mikrofonu. A jest niżej to urządzenie audio, też właśnie w tym jest urządzenie audio. To to jest, że na przykład jak gracie w grę, to że to jest właśnie dźwięk z gry. No ogólnie z, no, z całego waszego systemu, to co robicie, no to co byście w słuchawkach słyszeli normalnie. I tutaj sobie normalnie odciszacie, wyciszacie sobie, jak tam chcecie.
Tutaj sobie normalnie odciszacie.
Tutaj sobie można zmienić, że na przykład mikrofon. O, mikrofon. I tutaj będzie normalnie sobie takie coś. No i to chyba wszystko na tyle. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, zostawcie oczywiście subika, łapkę w górę. No i zapraszam was na kolejne odcinki, ale też i live'y, bo się będą pojawiać z C S G O, ale też najczęściej z G T A pięć online na komputerze, także zapraszam was wszystkich do następnych odcinków. No i do zobaczenia i cześć.